Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Artur Sierocki. Przychodzę dzisiaj do Was, moi drodzy, z bardzo ciekawym tematem. Otóż, jak dobrze wiecie, <clears throat> dużo jest różnych zdolności, którymi możemy weryfikować własne odczucia, materię, rzeczywistość, postrzegać ją w naszych snach, telepatycznie. Na spacerze po lesie możemy zauważyć różne rośliny, zwierzęta, możemy poczuć ich energię, możemy poczuć nawet myśli i emocje istot nas otaczających. Czyli jest to jedna z metod badawczych, które można spokojnie wykorzystać do badań energii za pomocą obrazu. Dużo ludzi energię płynącą od ludzi, nawet z muzyki w radiu, widzą kolory i nieraz obrazy. Obrazy, które przepł- pokazują przepływ energii, która jest pewnego rodzaju zapisem geometrycznym i kodem, który wiąże się nieraz z symbolami podobnymi do liczb i różnych wzorów. Na tej podstawie też przecież powstały runy, runy nordyckie oraz wiele innych świętych znaków, które dotyczyły jakichś symboli dotyczących konkretnego wymiaru, kultury, zapisów trajektorii przepływającej energii i symbole, które zostawały wykorzystane do tego, potrafiły łączyć się z tą wibracją i z tą energią. I dzisiaj z tego powodu porozmawiamy sobie o tematyce obrazu energetycznego. Czym jest w tym rozumieniu obraz energetyczny? Dzisiaj przedstawię Wam pracę mojej koleżanki, <clears throat> która jest uczestniczką Akademii Energetycznej. Ma swoje własne, niepowtarzalne zdolności do odczuwania, diagnostyki i rozumienia świata energii. Dużo więcej potrafi, niż sama o tym jeszcze myśli o sobie, niż w to jeszcze wierzy, ale stopniowo coraz bardziej działa energią i coraz bardziej wierzy w swoje możliwości i ich skuteczność oraz skuteczność metod diagnostycznych. W ramach naszych zajęć Lucynka co jakiś czas, praktycznie na każdych zajęciach, rysuje sobie różne rysunki, będąc w transie. <clears throat> Te rysunki są jej formą automatycznego rysowania, tak jak jest automatyczne pismo do robienia przekazów i podpowiedzi z duszy, podświadomości, czy też z konkretnych kierunków wszechświata i odpowiedzi na pytania.
To w tym przypadku jest to transkrypcja, jest to automatyczne rysowanie, gdzie tak naprawdę Lucynka, łącząc się z energią grupy, tematów, które poruszamy i energią, która towarzyszy nam na spotkaniu, a ściśle jest powiązana z danym tematem, zamienia się u niej w rysunek, który ma swoją energetykę, moc. I w komentarzach możecie oczywiście pochwalić Lucynkę, na pewno w tym czasie jej się to bardzo przyda, i napisać, co wy czujecie, jak interpretujecie te obrazy, co czujecie w tych obrazach. Pamiętajcie, że energia na początku była dźwiękiem. Wszechświat powstał z fal dźwiękowych, które stały się konkretną formą energii. Energia, częstotliwość, wibracja, na to wszystko składają się pewne częstotliwości, fale dźwięku i kolory. Mówi się, że wszystko zaczęło się od dźwięku, bo dźwięk był wielkim wybuchem. Tak to nazwijmy. Początkiem wszystkiego. <clears throat> Ale obraz jest interpretacją dźwięku. Za chwilę przedstawię te obrazy i powiem, z jaką intencją zostały narysowane, to znaczy, jak Lucynka je podpisała. Przyszło jej jakieś słowo, jakaś myśl, którą przypięła do tego konkretnego zdjęcia. Jeżeli ktoś chciałby zamówić sobie taki obraz, żeby Lucynka z intencją dla kogoś narysowała, lub po prostu narysowała od serca, co czuje dla danej osoby, co miałoby jej pomóc, jeżeli chodzi o energetykę, jeżeli chodzi o obraz, który ma dać człowiekowi pewną wizję, częstotliwość i energię, nawet patrząc na niego, żeby wzbudzić w sobie pozytywne wibracje, bądź żeby zrozumieć jakiś proces. Myślę, że takie wasze pytania, czy nawet osobisty kontakt z Lucynką mógłby u niej wywołać taką inspirację do takiej pracy. Więc ja podam jej adres e-mail, który będzie w opisie tego filmu, pod, pod tym filmem w opisie i możecie do niej napisać. Dobrze, zaczynamy. Na pierwszym obrazie występuje taki opis. Medytacja ciszy. Praca z duszą. Robię przestrzeń i pozwalam ci działać. Ja każdy z tych obrazów zostawię tutaj na kilka sekund, żebyście mogli się przyjrzeć, ale w trakcie filmu możecie zatrzymać ten obraz i poczuć, jak to wygląda, żeby samego filmiku za bardzo i nagrania nie przedłużać. Drugi obraz <clears throat> nosi nazwę, już momencik, Interfejs. Pytanie, na które chcę poznać odpowiedź. Trzeci obraz, lekcja pokory.
I tutaj mamy obraz Lekcja pokory. A teraz kolejny. Zobaczmy. Ćwiczenia oddechowe, czyli podczas ćwiczeń z naszą koleżanką Joanną. Tutaj, bo mamy kilku wykładowców w naszym, naszej akademii. Tutaj taki obraz. Czyli widać na tym obrazie, według mojej interpretacji, przepływ energii przez kręgosłup i czakry wzdłuż ciała, od dołu do góry. Przepływ energii. Jak w dwie strony na wylot czakr rozprowadzana jest energia, ale tak jakby każdy krąg ma swoją energetykę. Więc jakby tutaj jest pokazany taki zdrowszy przepływ tej energii. Kolejne zdjęcie, wdzięczność, błogość tu i teraz. Można nawet taką wyszywankę sobie zrobić. Fajnie byłoby pokolorować to, jakby Lucynka w którymś momencie zaczęła kolorować te rysunki. Kolejne. Ograniczenia w uzyskaniu pełni szczęścia. To też bardzo ciekawe. I tutaj na tym obrazie pojawia się wiele elementów, które powodują, że żaden z nich nie jest do końca podkreślony jako ten wyrazisty, czyli moja interpretacja byłaby taka, za dużo rzeczy, które nas oblepia i które się wydarza, choć nawet pięknych, mogą przytłoczyć prawdziwy obraz i szczęście tego, co dla nas jest najważniejsze. Bo to, co radosne i szczęśliwe dla innych, niekoniecznie dla nas, nawet jeśli będzie dobre, to niekoniecznie dla nas będzie to głęboko satysfakcjonujące. Trzeba wybrać rzeczy i docenić je, ale wybrać to, co jest dla nas najważniejsze. Oczyszczanie kamieni, był taki warsztat. Też tutaj pięknie narysowana energetyka. Płatki przypominające czakram. Kryształ w środku, bo kryształy działają podobnie jak czakry i mają swoją energetykę przypominającą układ nerwowy, co, dla te, co powoduje, że tak wielu ludzi roz, rozwiniętych duchowo i energetycznie bardzo kocha minerały. Ludzi wysoce wrażliwych. Teraz kolejny system wewnętrznej rodziny. I tutaj bardziej harmonijny, poukładany obraz, ale wielopoziomowy. <clears throat> Niech każdy z Was spróbuje sobie takie ćwiczenie. Skoncentrujcie się na jednym z obrazów, otwórzcie się i poczujcie, jakie słowa i odczucia do Was przychodzą, z czym Wam się kojarzy i jaką część życia, część Waszych myśli, czy też Waszego ciała porusza dany obraz. I zapiszcie sobie to. Najlepiej opublikować to w komentarzach. Jakie macie wrażenia, kiedy oglądacie te obrazy, kiedy się spróbujecie z nimi połączyć, żeby je poczuć, co one w Was wywołują, ponieważ obraz może być też terapeutyczny.
Kolejny obraz i bardzo ciekawie rozbudowany, przedstawiający prawdopodobnie różne wymiary i linie czasu. E, obraz śnienie. A kolejny obraz linia wcielenia duszy, linia matki, linia ojca. I tu taki najbardziej chyba rozbudowany, złożony. Podpowiedź dla Was, moi drodzy widzowie. Teraz w tym czasie pełni księżyca, która jest, może dla Was była, bo nie wiem, kiedy ten film zostanie opublikowany. W sytuacji zmian planetarnych, ważnych wydarzeń na świecie, warto sobie robić medytację, w której się wyciszamy i otwieramy się na obrazy. Te obrazy mogą dotyczyć naszej duchowości, energetyki, mogą być podpowiedzią. Łączymy się z duszą z intencją, żeby przekazała nam obraz, kształt, wizję, wizerunek, może jakieś zdjęcie, które nam ma pomóc coś przerobić, odblokować, zrozumieć, co stoi nam na drodze, jaki może cel, jaka motywacja, jaka rzecz do zrozumienia. Mogą to być kształty bardzo geometryczne, mogą to być konkretne wizje, konkretne obrazy. Ponieważ każdy z nas ma pewną intuicję, ma zdolność do komunikacji z przodkami i ze swoją duszą. Tylko niektórzy ludzie posiadają dar do tego taki zaawansowany, ale większość z nas ma dostęp do intuicji szóstego zmysłu na przynajmniej podstawowym poziomie. Co, jak się go wyćwiczy, to oczywiście można pewne rzeczy rozwinąć, ale często dla wielu dusz <clears throat> były to rzeczy wcieleniowe i duch potrafił przez setki tysięcy lat rozwijać takie swoje umiejętności. Dlatego niektórzy ludzie rodzą się tak mocno obdarzeni, mając jeszcze <clears throat> od dziecka już otwarte dary i uzdolnionych ludzi w swoim rodzie, bo to też jest ważne, co nasi przodkowie nam przekazali. <clears throat> Taka ostatnia podpowiedź na dzisiaj. Wiele osób uzdolnionych zaczynało od kart tarota, różnych kart nawet z gry, z gier fantasy, karcianek takich, w które się gra w dobrym towarzystwie, gier planszowych, <clears throat> gdzie były rysunki, karty, <clears throat> ponieważ one rozbudzały wyobraźnię, pomagały odkryć tą <clears throat> wrażliwość, odkryć ten obraz energetyczny w sobie, pomagały nam rozbudzić te zmysły. Więc warto się zainteresować różnymi kartami do wizualizacji, afirmacji, wyobraźni.
Ja też mam w swojej ofercie sprzedaży warsztatów karty mocy, które stworzyłem właśnie do takiego, do takiej pracy z wyobraźnią, przerabianiem różnych programów. Dziękujemy bardzo Lucynce za te obrazy i zachęcam do kontaktu z nią. Pozdrawiam serdecznie, Artur Sierocki.